Może trochę ciężko w to uwierzyć, ale w mojej kieszeni jest pełnoprawny komputer. Tak, to maleństwo, mimo że wygląda mega, mega niepozornie, jest w stanie odpalić Cyberpunka na przyzwoitych ustawieniach. Co tu jest w środku i czy faktycznie działa to aż tak dobrze? Przekonajmy się. Kompletny brak ściemy. Cyberpunk 2077 na tej małej skrzyneczce. I jak widzicie, działa Cyberpunk na ustawieniach średnich, mamy włączony FSR i mamy okolice 40 klatek na sekundę. Tak, kurczę, komputerze, który mieści się centralnie w kieszeni. I kurde, to jest stosunkowo ciche. To jest dużo cichsze niż przykładowo laptop gamingowy. Mamy teraz Overwatcha na ustawieniach średnich i mamy okolice 80 klatek, nawet tutaj w momencie, gdy mamy teamfight. Akurat mnie wylosowało na DPS-a, co nie jest zbyt dobrym pomysłem, jeszcze jak muszę do Was mówić, ale cholerka, to działa zaskakująco dobrze. Póki co całkiem nieźle, więc zostało nam ostatnie pytanie do odpowiedzenia. Czy odpali Starfielda? No zobaczymy, co na to ten koszmar optymalizacyjny. Widzowie, jakie szanse dajecie? W skali od 1 do 10?
Nie ma szans.
Nie ma szans? Zobaczymy. Jestem teraz w miejscu testowym, w którym testuję Starfielda. Ustawienia niskie, FSR na 75% i mamy, słuchajcie, 32 klatki. A jak FSR ustawiliśmy na 50%, to było bliżej do 40. Dobra, koniec trzymania Was w niepewności. Trzeba w końcu powiedzieć, co tam siedzi w środku. Mamy tutaj procesor AMD Ryzen 7 7840HS z Radeonem 780M, który jest zintegrowany, a do tego mamy 32 GB RAMu DDR5. I prawdę mówiąc, to co my tutaj mamy, to jest procesor laptopowy zamknięty w takiej obudowie miniaturowego peceta ze zintegrowaną kartą graficzną. Ale co ciekawe, de facto ten procesor i ten układ graficzny, który Wam pokazałem, jest też czasami nazywany jako AMD Z1 Extreme. I przykładowo ten procesor, który po prostu ma troszeczkę niższe taktowania, możemy znaleźć w ROG Ally, czyli urządzeniu przenośnym, takim handheldzie, którego ja miałem okazję recenzować. Jeżeli tego nie widzieliście, to możecie sobie kliknąć tutaj. I kurde, to jest ośmiordzeniowy procesor, który wyciąga prawie 16 tysięcy punktów w Cinebenchu. Niemal tyle, co kiedyś wyciągał flagowy Threadripper 16-rdzeniowy. A de facto procesor w tym maleństwie pobiera 55 W pod maksymalnym obciążeniem, a samo urządzenie, no to jeszcze sobie sprawdzimy. Wiecie co? Ja muszę zobaczyć, jak to wygląda w środku. Ej kurde, bo w ogóle do mnie dotarło, że ja się tak podjarałem tym komputerkiem, że on ma takie możliwości i się wzięliśmy za testy, ja nawet wam nie <laughs> powiedziałem, jak się ten komputerek nazywa. To jest ogólnie Beelink, to jest taka chińska marka, która właśnie zajmuje się produkcją takich malutkich komputerków, nazwijmy je nukopodobnymi, tak? Intel miał swoje nuki, AMD tak, taka ciekawostka, w ogóle pierwsze wymyśliło takie miniaturowe małe komputerki. No i akurat Beelink jest takim producentem, który sprzedaje takie miniaturowe komputerki. To jest dokładnie model SER7.
Zabawne, że ser, bo oni nie wiedzą, że w Polsce ser to ser, ale... No, nie jest ani żółty, ale ma dziury, to może się liczy, nie? To może byłby jakiś taki, wiesz, pleśniowy czy coś. Dobra, ten żart poszedł za daleko, przyznaję. W ogóle jestem bardzo pozytywnie zaskoczony wydajnością tego komputerka, bo możecie kojarzyć, że Piżu jakiś czas temu wrzucił filmik o takim malutkim komputerku Xiaomi. No i tak z tej jego recenzji wyszło, że to no takie sobie było, a kurczę, ta produkcja, co my tutaj mamy, wydaje się być dużo bardziej solidna. A i tak dla jasności, ja dostałem ten komputerek od producenta do filmu, natomiast oni nie widzieli tego filmu przed publikacją, ani ja nie dostałem od nich żadnych pieniędzy za ten film, więc tak dla jasności mówię. Nie wiem, czy będą zadowoleni, że go rozbieram, ale chcę zobaczyć coś w środku. O kurde! Widzowie, ja chyba potrzebuję wyjaśnień. Dlaczego tu jest strzałka na HDD disk, jak ewidentnie tutaj mamy slot na dysk M2? W pudełku nie było żadnej przejściówki. Czy to by się w ogóle... No w teorii jakby to odkręcić, ale to nie chce iść w ogóle. To teoretycznie by się tutaj dysk 2,5 cala zmieścił, tylko jak go podłączyć. No bo tak, złącze M2 mamy faktycznie, więc sobie można wrzucić na przykład cyk kolejny dysk. Tutaj mamy śrubeczkę do przykręcenia. Teraz tylko ostrożnie, żeby się nie poślizgnąć. No ale są różne rozmiary śrubek. No i powiem wam tak faktycznie hardkorowe, każda jest inna, więc przy rozbieraniu trzeba będzie uważać. A to nawet za dużo śrubek odkręciłem. No, no. Wiecie, co sobie myślę? Tutaj jest taka tasiemka i ona przychodzi na dysk M2. Bardzo możliwe, że jest taka tasiemka do dokupienia osobno i tutaj na przykład wtedy mamy port SATA. Napiszę maila do producenta i napiszę wam tu pod spodem, czy jest taka możliwość. No i jeżeli chodzi o bebechy, tutaj mamy dwie kości RAMu DDR5, są to SODIMY, jak widać. No i mamy też normalny slot na dysk M2 NVMe, jakby ten główny, który tutaj jest. Mamy jakiś dysk. Jaki to jest producent, to sobie sprawdziłem w systemie. Tu widzę, że mamy jakiś kontroler Phisiona. Musimy zejść głębiej, bo ja chcę zobaczyć, jak wygląda chłodzenie procesora.
Czy ten komputer jest jak cebula?
No, wygląda, jakby był jak cebula.
Warstwy! Cebula ma warstwy.
Ej, bez kitu, byłbym to przegapił. Patrzcie, jak sobie wyciągniemy ten główny dysk M2 NVMe, zobaczcie, tu jeszcze mamy skitrany kolejny slot M2, na którym jest zamontowana karta Wi-Fi. Wow, ale to jest tutaj upakowane. Ja w ogóle się zastanawiam, czy ta karta Wi-Fi za bardzo nie będzie podgrzewała tego dysku jakby, bo to widzicie, jest na zasadzie takiej oby kanapki, nie? No chodź no. On już jest cały odkręcony, tylko on się wstydzi wyjść, wiecie? No już prawie, no nie wstydź się, no chodź. No chodź, no jakoś to tu musieli włożyć, więc się musi dać wyciągnąć. Okej, tutaj musimy delikatnie uważać, bo są antenki do Wi-Fi, które tam przychodzą do obudowy.
I tak to, słuchajcie, wygląda od drugiej strony. Co fajne, tutaj jest zastosowana taka bardzo malutka komora parowa i tu mamy do niej wentylator, więc jest to troszeczkę bardziej efektywne rozwiązanie niż ciepłowody takie tradycyjne laptopowe. Ja Wam też pokażę na grafice, jak to producent pokazuje, że wygląda. Istnieje możliwość wymiany pasty termoprzewodzącej jak najbardziej, nawet tu się da prosto odkręcić samą powłokę do wentylatora, żeby wyczyścić jakiś potencjalny kurz, który się nazbiera. No, powiem Wam, naprawdę, zobaczcie, no kompaktowa płytka, a odpala Cyberpunka. Na froncie też mamy USB-K, USB typu C, no i jacka słuchawkowego, a także możemy sobie BIOS zresetować, jeżeli byśmy potrzebowali. Jeśli chodzi o porty, to też jest całkiem nieźle. Mamy tutaj 2,5 gigabitowy Ethernet, mamy szybkie USB 3.2, mamy DisplayPorta, HDMI i słuchajcie, to złącze USB-C to jest normalnie USB 4 i mamy jeszcze jacka słuchawkowego. Ty, to ma USB 4. USB 4 jest kompatybilne z Thunderboltem 3. Myślicie o tym, co ja? Podpinamy do tego eGPU jakąś za mocną kartę graficzną? Dobra, wszyscy wiemy, że to jest strasznie głupi pomysł, ale muszę sprawdzić, czy to zadziała. Tylko weź się tutaj dokop do tego. Podobno mamy za mało miejsca w studio. Czułem, żeby tego nie sprzedawać i że jeszcze mi się kiedyś przyda. No to co? 3090, no <laughs> bo coż by innego. Top 10 najgłupszych pomysłów, jakie zrobiłem, ale co tam. Słuchajcie, jak się bawić, to się bawić. No to zamykamy ten interes. Matko, to wygląda po prostu niedorzecznie. <laughs> Przecież to jest, nie wiem, 10 razy większe. Ej, no w sumie patrz, można tak zestakować. O, cyk. No słuchajcie, chwila prawdy, no zobaczmy, czy to bangla. Okej, karta ruszyła. Tak, wykryło Microsoft Basic Display Adapter. Teraz tylko musimy zainstalować drivery i to powinno chyba zadziałać. Ja pierniczę, to zadziałało, serio, czyli ta wsteczna kompatybilność to jednak działa. Faktycznie jest zainstalowana 3090. Co więcej, tutaj w Windowsie mamy USB 4 Host Router i mamy, zobaczcie, naszego Razer Core Xa. I Gen 3 Dual Lane oznacza tutaj pełną przepustowość 40 gigabitów na sekundę, czyli około 4 linii PCI Express 3.0. I cyk, odkryliśmy jeden prosty trik, jak odpalić Cyberpunka na tym komputerze teraz na ultra w 64 klatkach na sekundę. To co, ray tracing? Myślicie, że reaktor wytrzyma? O yeah! Mamy teraz, słuchajcie, ray tracing. Normalnie, och, ale już trochę przycina. To jest właśnie problem z eGPU, nie? Że ten koncept jest super, że to niby działa, karta się pokazuje, a potem i tak mamy przycinki, bo po prostu mamy za małą przepustowość samego tego złącza USB 4. Ale hej, działa i mamy ray tracing odpalony na ultra w Cyberpunku. Ej, słuchajcie, pobiliśmy rekord świata przez przypadek. Patrzcie, mamy w ogóle wynik Legendary i zdobyliśmy 16 tysięcy punktów, a poprzedni najmocniejszy to było 14 618. No, a bez eGPU, zobaczcie, mamy wyniki 3164, więc no eGPU faktycznie daje kopa, no ale postawmy sprawę jasno, raczej <laughs> nikt nie chciałby takiego głupiego setupu używać, ale działa. Mam jeszcze jeden pomysł. Te intelowskie nuki, takie małe komputerki, bardzo często wykorzystują entuzjaści w roli takich małych, energooszczędnych serwerów. Słuchajcie, zainstalujmy Linuxa na tym malcu i zobaczmy, jak się sprawdzi w roli takiego malutkiego, energooszczędnego serwera, bo mocy ewidentnie nie powinno mu brakować. Ja postanowiłem zainstalować tutaj takiego fajnego Linuxa, który nazywa się Proxmox. To jest taki hypervisor, który umożliwia nam uruchamianie maszyn wirtualnych lub kontenerów i możemy sobie już na nim zainstalować dowolny system operacyjny, czy to Windowsa, czy dowolną dystrybucję Linuxa, czy wcześniej wspomniane kontenery. A w nich już bezpośrednio możemy postawić sobie dowolne usługi, przykładowo serwer do Minecrafta, TeamSpeaka, czy nawet hostować własną stronę www. Sama instalacja Proxmoxa naprawdę nie jest bardzo skomplikowana. Ja nad instalacją tutaj nie będę się specjalnie rozwodził, bo jest ona stosunkowo prosta. Tworzymy sobie użytkownika i wybieramy dysk, na którym chcemy zainstalować system. Natomiast po instalacji warto skorzystać z takiego skryptu postinstalacyjnego, który wyłączy nam płatne repozytoria. Ja do swoich testów postawiłem dwie maszyny wirtualne, jedną z Windowsem 11 i drugą z Debianem 12. I jak widzicie, w tym samym momencie mamy uruchomione te dwie maszyny wirtualne, no i radzi sobie z tym malutki komputerek naprawdę całkiem fajnie. Ale z Proxmoxem można też zrobić sporo fajniejsze rzeczy i przykładowo, gdy ja mam inny swój serwer, który działa na Proxmoxie, możemy połączyć te dwa komputery w klaster i zarządzać nimi, można powiedzieć, jako całość i wtedy w bardzo prosty sposób możemy sobie migrować maszyny wirtualne czy kontenery z jednego serwera na drugi. Żeby móc dołączyć do faktycznego klastra, nie możemy mieć żadnych maszyn wirtualnych na naszym Proxmoxie, więc musiałem najpierw te maszyny wirtualne skasować i przywrócić je z kopii zapasowych. Potem kopiujemy taki specjalny kod zaproszeniowy i voilà! Mamy teraz spięte nasze dwa komputery w klaster i przykładowo z mojego dużego serwera mogę sobie przenieść kontener z Factorio na malutki komputer. I powiem Wam, że byłem faktycznie bardzo zaskoczony, jak fajnie to działa. No i z racji tego, że temu małemu Beelinkowi mocy nie brakuje, no to Proxmox czy maszyny wirtualne uruchamiane na nim też działają bardzo dobrze. I zostawiłem go włączonego przez te parę dni, żeby zobaczyć, czy nie będzie tam jakichś problemów i wszystko działało w porządku. No i przejdźmy teraz jeszcze do poboru mocy. Gdy komputerek działał tylko z włączonym Proxmoxem bez żadnych maszyn wirtualnych, pobierał zaledwie 6 watów. Gdy odpaliłem na nim Windowsa 11, Debiana i kontener z Factorio, no to pobór mocy sięgnął 9 watów.
Więc jest to naprawdę niesamowity komputerek i faktycznie, gdy sobie, można powiedzieć, idluje i nie robimy na nim żadnych ciężkich operacji, no to faktycznie jest mega energooszczędny. Pod pełnym obciążeniem oczywiście troszeczkę mocy wciąga, ale jeżeli ktoś z Was szuka fajnego, energooszczędnego rozwiązania pod hostowanie jakichś swoich prywatnych usług czy do swojego home laba, kurde, sprawdza się to super i do tego ma 2,5 gigabitowy Ethernet. Wrzucam tutaj jeszcze Wam wykres z osiąganych temperatur, które przeprowadziłem pod Windowsem. Nie są to jakieś rewelacyjne temperatury, nie wiadomo co, ale z drugiej strony też nie są tragiczne jak na komputer, który naprawdę jest bardzo niewielki. No i dobra, potestowałem, pozachwalałem, a teraz trzeba się też przyczepić do kilku rzeczy. Po pierwsze, nie bardzo trafia do mnie specyficzne rozwiązanie zasilania w tym komputerku. Otóż Beelink postawił tutaj na taką magnetyczną wtyczkę, która jakby spisuje się ok, natomiast gdyby przykładowo zgubiła Wam się taka ładowarka albo nie daj Boże uszkodziła, no to może być po prostu problem ze znalezieniem zamiennika. Drugim problemem jest też to, że no Beelink oficjalnie nie ma swojej dystrybucji w Polsce, tak? Więc trzeba go ściągać przez albo jakieś różne dziwne strony, albo no, można na polskich portalach aukcyjnych z dużą marżą. Oczywiście można też by się przyczepić do samej ceny urządzenia, bo kosztuje ono okolice 650 euro, czyli przeliczając na złotówki są to okolice 3000 złotych. Natomiast to już jest ten kit z tym terabajtowym dyskiem i 32 GB RAMu. I tak za 3000 złotych zbudujecie dużo wydajniejszego peceta, ale tutaj w tym komputerku chodzi przede wszystkim o tą mega kompaktową formę i energooszczędność. A dla porównania taki intelowski NUC z i5 13 generacji bez systemu, bez RAMu i bez dysku kosztuje w sklepie około 2800 zł. Niestety takie nowe sprzęty to dość droga zabawa. Jeżeli ktoś z Was szuka czegoś tańszego, przykładowo na serwer, to można sobie popatrzeć na starsze używane Nuki albo małe komputerki HP, takie jak ja na przykład pokazywałem kiedyś na filmie. No i też z racji tego, że mówimy tutaj o chińskim producencie, to też pod znakiem zapytania jest jakaś gwarancja i ewentualne egzekwowanie tego, gdyby pojawiły się jakieś problemy. I tak po prawdzie to naprawdę ciężko jest znaleźć coś w podobnych rozmiarach o porównywalnej wydajności, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę ten dość mocny, zintegrowany układ graficzny. Naprawdę bardzo pozytywnie się zaskoczyłem i jest to naprawdę fajny sprzęcik, który między innymi do HomeLaba mógłbym polecić. Ale nie jest to też urządzenie idealne i nie jest pozbawione wad. Tyle z mojej strony, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.